Krzywy, słyszałeś? No co, Adam? Omar Berrada nowym prezesem Manchester United. O, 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 ona, Onar? O, weź to poczuj. Nie mów, żeby ktoś dał ci spokój, bo nie możesz stać z boku, musisz poczuć to. Omar, nie Onar. Tak, moi drodzy, tak, takie było intro właśnie. Mam nadzieję, że poziom żenady jest na każdym możliwym poziomie bardzo wysoki, bo tak, było i śpiewanie, a także była gra słowna. Omar, Onar, rozumiecie sami, więc mam nadzieję, że docenicie. Mam nadzieję również, że docenicie odcinek, którego w zasadzie miało nie być, bo planowaliśmy, że ta niedziela będzie akurat bez materiału, ale wczoraj jak grom z jasnego nieba uderzyła nas informacja o tym, że właśnie Omar Berrada, wybaczcie, ale R jednak przeszkadza tutaj w tym nazwisku, <laughs> został nowym prezesem Manchester United i chciałbym taki mój krótki komentarz na temat tego, co się wydarzyło, wam przedstawić. Oczywiście zanim przejdziemy do meritum, ja przypomnę o tym, co jest w opisie. Instagram, grupa na fejsie, nasze Twittery. Ponadto, jeżeli jesteście pełnoletni, to możecie sprawdzić bonus od sponsora naszego kanału, jakim jest Fortuna. A jeżeli doceniacie nasze tutaj wysiłki, starania, no to będziemy wdzięczni, jeżeli klikniecie łapkę w górę, a także subskrypcję, bo to bardzo nam oczywiście pomaga. No a co, ja już chyba mogę lecieć do meritum, słuchajcie. Jak to wszystko ostatnio wyglądało w Manchester United i jak do tego doszło, że Omar Berrada został nowym prezesem Manchester United, już oficjalnie ogłoszony wczoraj wieczorem. Słuchajcie, po tym jak w czerwcu, mniej więcej w czerwcu, chodzi mi o okres wakacyjny, w tamtym okresie było już pewne, oczywiście nieoficjalne, nieoficjalnie, że dwadzieścia pięć procent w Manchester United wykupi Sir Jim Ratcliffe. A to było tożsame z tym, że dotychczasowe osoby, które były na wysokich stanowiskach w tym klubie, no nie będą miały swojej dalszej przyszłości pod nowymi rządami, kiedy one już zostaną oficjalnie potwierdzone. No chociażby taką osobą, która była pewna swojego rychłego zwolnienia, był oczywiście Richard Arnold, do niedawna jeszcze prezes Manchesteru United. On ze swojej funkcji zrezygnował jakoś mniej więcej chyba w listopadzie, no co zwiastowało, że rychło nadejdzie to już oficjalne potwierdzenie przejęcia sterów w Manchesterze United przez Sir Jima Ratcliffe'a. Oczywiście przynajmniej w tych dwudziestu pięciu procentach, ale na pewno przejęcie sterów nad pionem sportowym, bo to nad nim ma mieć władzę Sir Jim Ratcliffe głównie, taki był warunek tego wykupu. Oczywiście do tego przejęcia doszło w grudniu.
Jeszcze czekamy oczywiście na zaakceptowanie tego ruchu przez kluby Premier League, ale wydaje mi się, że to się stanie na przestrzeni no przynajmniej najbliższego miesiąca, bo już to mniej więcej sześć osiem tygodni mija, więc myślę, że jest to kwestia może dwóch, trzech tygodni, jak już to już wszystko będzie przyklep-, przyklepane i Sir Jim będzie mógł z pełną mocą działać w Manchesterze. No i tak się wszyscy zastanawiali, kim obsadzi dane stanowiska Sir Jim Ratcliffe. Jeżeli chodzi o pozycję prezesa, no to w miarę wszyscy byli pewni tego, że tę rolę obejmie Jean-Claude Blanc, bardzo zaufany człowiek w grupie Ineos, który wcześniej pełnił podobną rolę czy to w P S G, czy w Juventusie. No i w zasadzie ja też już byłem pewien, czekałem powiedzmy, że kiedy zostanie ogłoszona funkcja prezesa, kto ją, o, kto ją obejmie w Manchesterze United. Myślałem, że to będzie musiało być dopiero pokwitowane, albo będzie, usłyszymy o tym, jak kluby Premier League zaakceptują samego Sir Jima, jeżeli chodzi o współwłaściciela nowego Manchester United, ale jak, jak się okazuje, nie. Plotki oczywiście też były odnośnie innych nazwisk, jak Paul Mitchell, Dan Ashworth, jeżeli chodzi o te kwestie dyrektora sportowego w Manchesterze United, to nadal oczywiście jest w grze, czekamy też na informacje w tym kontekście. No ale nigdzie nie było mowy o tym nazwisku. Omar Berrada, to R mnie niesamowicie denerwuje przy okazji wymawiania tego nazwiska, bo to o nim oczywiście mowa, został przez Davida Ornsteina wczoraj wieczorem przedstawiony jako nowy prezes Manchesteru United. Później tę samą informację nam przedstawił Fabrizio Romano. Później Manchester City oficjalnie zaprezentował nam stanowisko, w zasadzie statement, który informuje o tym, że Berrada opuszcza szeregi City Group ogólnie, bo dotychczas od dwa tysiące dwudziestego roku do teraz Berrada był jakby szefem całego City Group, więc naprawdę no, jedna z najważniejszych osób w całym City Group. Zarządzanie, jeżeli dobrze liczę, trzynastoma klubami, Rozum-, rozumiecie to? Nad tyloma klubami pełnił tutaj takie jakby obowiązki nadzorujące Berrada. Niesamowita pozycja w świecie piłki, słuchajcie, to trzeba naprawdę docenić. No a później doszło do oficjalnego ogłoszenia ze strony Manchester United, że Berrada zostaje nowym prezesem Manchester United i jak donoszą też niektóre media, będzie nim dopiero od nadchodzącego lata. I ten ruch ze strony Sir Jima Ratcliffe'a muszę nazwać podwójnym sukcesem. Raz, że no słuchajcie, naprawdę nie było żadnych plotek. Żadnych, zero, nul plotek, które informowałyby o tym, że Berrada jest bliski przejścia na funkcję prezesa w Manchester United. Bo dosłownie nikt o tym nie pisał. Był krótki, szybki przeciek od Davida Ornsteina, a dosłownie do godziny były już oficjalne informacje ze strony Manchester City czy Manchester United. To naprawdę pod tym względem, jeżeli chodzi o działanie zakulisowo, było wykonane perfekcyjnie.
A dodatek, na dodatek jeszcze sukces pod tym względem, że United ściąga do siebie osobę, która była naprawdę niesamowicie rozchwytywana na tym rynku sportowym, bo chciały go według The Athletic wcześniej kluby z N F L, z M L S, a także mm, mówi się o tym, że jakiś klub z Premier League próbował go przechwycić. Ja podejrzewam, że mogło to być Newcastle, ale śmiem tylko i wyłącznie podejrzewać. Nie wiemy dokładnie, kto to był. I teraz słuchajcie, dlaczego Manchester United zdecydował się na tego właśnie osobnika? Przede wszystkim muszę tutaj krótko przedstawić y, sytuację na pozycji prezesa w Manchester United, jaka miała miejsce przez ostatnie tam ponad już dziesięć lat. Od odejścia Sir Alexa Fergusona był to Ed Woodward, który, <clears throat> którego efekty pracy widzimy do dzisiaj. Był to człowiek, który był na pewno genialny pod względem biznesowym, ale nie miał zielonego pojęcia o kierowaniu projektem sportowym, tutaj z podkreśleniem sportowym, czyli piłka nożna oczywiście. Chłop naprawdę, jeżeli chodzi o kwestie biznesowe, ogarniał, ale co na dodatek było najgorsze, myślał, że zna się również na kwestiach tych sportowych, za które był odpowiedzialny, a tak absolutnie nie było. Jest on odpowiedzialny za szereg fatalnych decyzji na tle finansowym, na finansowym, jeżeli chodzi o kupowanie zawodników za, na, za zbyt wysokie kwoty, za oferowanie zawodnikom zbyt wysokich pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Następnie przyszedł Richard Arnold, po tym jak Ed Woodward zrezygnował, i Richard Arnold na tle biznesowym też był bardzo dobry, musiałby być, był, być bardzo dobry, bo na tym polu najbardziej zależało Glazerom, żeby, żeby prezes Manchesteru United był ogarnięty. Glazerowie mają klub tylko i wyłącznie dla pieniędzy, więc dla nich kwestia biznesowa po stronie osoby, która jest prezesem w Manchester United, jest najważniejsza, więc nie dziwota, że Ed Woodward taką osobą się stał i że Richard Arnold też tym prezesem został. Obaj pod względem finansowo-biznesowym, marketingowym klub ogarniali top. Oczywiście tutaj nie mogę nic złego powiedzieć, ale, ale Richard Arnold również na kwestiach sportowych, transferowych się nie znał, o czym sam mówił. Powiedział o tym w jednym z wywiadów podczas w zasadzie rozmowy, która wyciekła, bo była nagrana z fanami Manchester United, kiedy on mówił, wydaliśmy ten miliard um, euro funtów, a widać efekty? No nie widać, więc my teraz chcemy działać inaczej w domyśle niż Ed Woodward. Czy działał inaczej? No niestety, ale hmm, no nie za bardzo, słuchajcie, nie za bardzo. Może jedyne co było z taką zmianą to to, że Richard Arnold ten zagwarantował Erikowi Ten Hagowi tę, te prawo weta do wyboru zawodników i tak dalej, i tak dalej. Ale poza tym nie zrobił nic w kierunku zbudowania odpowiedniego pionu sportowego, bo John Murtough został mianowany takim dyrektorem sportowym, ale Tym dyrektorem sportowym został mianowany ktoś, kto nie miał w ogóle żadnego doświadczenia na tym stanowisku wcześniej. On w Manchester United, z tego co pamiętam, to wcześniej był odpowiedzialny za jakieś kwestie dotyczące drużyny kobiet. Rozumiecie to? I ten Richard Arnold, który przyznaje się otwarcie do tego, że się nie zna na kwestiach transferowych, oddaje kwestie transferowe komuś zaufanemu, bo oczywiście też jest powiedzmy z tego grona mniej więcej glazerowskiego, ale też się nie zna na robocie. No i efekty w zasadzie są takie same jak u Eda Woodwarda, czyli nadal można mówić o przepalonych pieniądzach. Tutaj głównie, głównie mam na myśli Anthony'ego, jak i o nie najlepszej polityce klubu. O tym też zresztą, co ciekawe, taka szybka anegdota, mówił ostatnio Jesse Marsch w jednym z podcastów, że rozmawiał na temat pracy w Manchester United z Ralfem Rangnickiem. I Ralf Rangnick powiedział, że jeżeli chodzi o to, jak funkcjonuje system naczyń powiązanych w Manchesterze United pomiędzy C E O a jakimś prezesem dotyczącym transferów, a scoutami, a pionem wyszukiwania talentów, to nic tam nie działa. Przepływ informacji jest tragiczny i nie dziwota, że ten klub tak tragicznie funkcjonuje, bo tam w zasadzie no, nikt, nic nie działa tak, jak należy. To nie działa jako jedna organizacja, tylko osobne sobie, osobne całkowicie organizacje, które powinny teoretycznie razem ze sobą działać, współdziałać, rozmawiać, a nic z takich rzeczy się nie dzieje. Więc tę kwestię sportową przede wszystkim chciał naprawić Richard Arnold, aby na tym stanowisku C E O był ktoś, kto na tych kwestiach sportowych się zna. Kimś takim wydaje się, że miał być Jean-Claude Blanc, ale jednak nie zdecydowano się na jego nazwisko. Ale poza tym, żeby również jakoś to pogodzić z Glazerami, bo akurat jeżeli chodzi o osobę prezesa Manchester United, no to to nie jest jakby tylko i wyłącznie pion sportowy. Akurat funkcja prezesa według mnie musiała być uzgodniona z Glazerami. Rozumiecie mnie? No bo jednak prezes odpowiada też za te kwestie mm, biznesowe, o których, o które na pewno Glazerowie bardzo mocno dbali. Więc Sir Jim Ratcliffe musiał wybrać osobę, zresztą ku jego interesowi to też było, osobę, która zna się bardzo dobrze na tych kwestiach sportowych zarząd-, za-, zarządczych, jak i na kwestiach biznesowych. I tutaj przedstawia się nam propozycja Omara Berrady. Jego stanowisko, jego doświadczenie było wręcz idealne ku temu, żeby to on miał objąć tę funkcję. I zanim pokrótce opiszę jeszcze Omara Berradę, to chciałbym wam tylko powiedzieć, dlaczego to Sir Jim Ratcliffe wybrał Berradę, a nie Glazerowie, bo słyszałem również i takie plotki, przepraszam, w niektórych mediach, że to podobno był w ogóle wybór Glazerów, a nie Sir Jima Ratcliffe'a w kontekście tego, kto przedstawił tę kandydaturę na prezesa Manchesteru United. Słuchajcie, Nie śmiem wierzyć w jakkolwiek procent prawdziwości plotek na temat tego, że Omar Berrada to jest wybór Glazerów. Gdyby Glazerowie wybierali kolejnego prezesa Manchester United, to jestem w stanie się założyć, założyć, że to byłaby osoba, która już w tym klubie działa i działa w tych strukturach zarządczych i jest odpowiedzialna za biznes, tak jak to było z Richardem Arnoldem, czyli ktoś, kto ogarnia te kwestie marketingowo-biznesowe i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, finansowe i po prostu ją znowu mianować na tego prezesa. To byłby wybór Glazerów, czyli ktoś, kto już w klubie jest, jest zaufany i gwarantuje dobre ogarnianie kwestii, o których już tutaj bardzo szeroko e, mówiłem. To jest numer jeden. Dwa, oświadczenie klubu w kontekście zatrudnienia Omara Berrady też nie jest przypadkowe, słuchajcie. Tam naprawdę padają przytyki w kierunku Glazerów. Raz, że ja teraz tak nie, nie mam tego tekstu przed sobą, tylko cytuję mniej więcej i niedosłownie i z pamięci to robię, ale są dwa teksty. Jeden jest taki, że klub um, wybierając Berradę na funkcję prezesa Manchester United, kierował się chęcią powrotu na to, żeby klub znowu osiągał dobre wyniki na tle sportowym. Rozumiecie mnie to? To jest cel, który w ogóle nie przyświecał Glazerom, ale Ratcliffe'owi już tak. Ponadto jeszcze jedna rzecz jest ujęta w tym oświadczeniu ze strony Manchester United, która na pewno nie miałaby miejsca, gdyby mm, tą, za tę decyzję odpowiadaliby Glazerowie. Jaka? Bezpośrednie odwołanie do jednej z najpopularniejszych przyśpiewek Manchester United, czyli nawiązanie do e, czerwonych flag. See the waving flag, to jest tam w Glory Glory Man United mniej więcej gdzieś e, e, ujęte, więc tu też śmiem twierdzić, że nikt z oso- jakby ze środowiska Glazerów nie pokusiłby się na coś takiego. Tutaj widać bardzo wyraźne źródło w jakby byciu fanem Manchester United w tym oświadczeniu, a jak dobrze wiemy, Sir Jim Ratcliffe takim fanem od dziecka jako Mancunianin jest. Dobra, i teraz bardzo krótko i treściwie chciałbym powiedzieć troszeczkę o samym Omarze Berradzie. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze odmieniam. Na pewno nie jest najlepiej pod względem R, ale to już dobrze o tym wiecie, więc wybaczcie. Słuchajcie, Omar Berrada, czyli Marokańczyk urodzony we Francji, niektórzy, niektórzy uważają go za Katalończyka, ale tym Katalończykiem nie jest, chociaż po katalońsku umie mówić. Jest wielkim fanem Barcelony i można powiedzieć, że od tego się wszystko zaczęło, ponieważ W ogóle jego biografia jest bardzo ciekawa, bo to jest <clears throat> koleś, który rzucił college w Stanach Zjednoczonych, chcąc pracować w Europie. W Europie zaczął pracować w firmie telekomunikacyjnej, tam wyłapała go Barcelona i kiedy on sam tak powiedział, kiedy wyłapała go Barcelona, to był gotowy pracować tam nawet za darmo, ale miał takie szczęście, że zaproponowali mu pensję. Tak więc jak widzicie, od dwa tysiące czwartego roku do dwa tysiące jedenastego roku pracował w, w F C Barcelonie. Wy to tutaj mniej więcej gdzieś widzicie na grafice. I tam głównie był odpowiedzialny za takie kwestie marketingowe, biznesowe. I później od tego dwa tysiące jedenastego roku jest pracownikiem Manchesteru City. Jak on sam mówi, nie wiem jak je, jak, jakim cudem byłem w stanie przekonać moją własną żonę do tego, żeby przenieść się z Barcelony do Manchesteru i tutaj mia, ma na myśli przede wszystkim pogodę, jak i też piękno tych dwóch miast. Wiadomo, gdzie jest Barcelona, a gdzie jest Manchester. A swoją drogą to żonę poznał w tej firmie telekomunikacyjnej, w której e, pracował e, jakby przed samą przygodą z Barceloną, słuchajcie. Aha, no i co oczywiście też w tej firmie e, telekomunikacyjnej był też odpowiedzialny za jakieś tam kwestie biznesowe, ale to już pozwólcie, że nie będę dosłownie wracał do tego, bo nie chcę niczego pomylić. No i w tym Manchesterze City od dwa tysiące jedenastego roku od początku pracował i był odpowiedzialny za kwestie marketingowe, jak i też o współpracę pomiędzy innymi firmami. I jak on sam mówi, było bardzo ciężko pod tym względem w Manchesterze City na początku, ponieważ nie za bardzo firmy były chętne na współpracę z Manchesterem City i on to wszystko musiał podkręcać, ponaprawiać, więc jeżeli komuś możemy tutaj przypisywać sukces marketingowy Manchesteru City, który na pewno jest coraz większy z, z każdym rokiem, no to Omar Berrada jest jedną z tych osób. I oczywiście wraz z kolejnymi latami Omar Berrada nam awansuje na coraz to bardziej e, odpowiedzialne funkcje, żeby od dwa tysiące szesnastego roku pełnić już obowiązki na tle sportowym. Czyli mniej więcej do dwa tysiące szesnastego roku Omar Berrada nam pełni funkcje takie typowo biznesowo na tle sportowym, marketingowe. Słuchajcie, nazewnictwo jest dla mnie na tyle specyficzne i trudne, że nie chcę wchodzić w szczegóły, bo i tak nikt z nas by się nie połapał, ale wydaje mi się, że takie bardziej, bardziej ogólnikowe nazywanie tych funkcji pomoże wszystkim nam. I w dwa tysiące szesnastym roku on jakby jest bliżej dyrektora sportowego Manchesteru City. Tym dyrektorem sportowym jest Txiki Begiristain. Jeżeli coś powiedziałem źle, to bardzo was przepraszam, ale dosłownie jeszcze przed chwilą upewniałem się, jak się wypowiada to nazwisko. I o tym, jaką on pełnił funkcję, mówię teraz mm, oczywiście o Omarze, zaraz przy dyrektorze sportowym Manchester City, można fajnie zobaczyć w dokumencie, jaki pojawił się na Amazon Prime Video o Manchesterze City, bo tam bardzo fajnie jest pokazana praca dyrektora sportowego, czyli Txikiego wraz z Omarem, jeżeli chodzi o kwestie transferowe, jak i też kwestie kontraktów. Tutaj jest bardzo istotna rola samego Omara przy okazji transferu Aymerica Laporta do Manchesteru City. Jak on działał, jak był perfekcyjny, perfekcyjny, no to już ostatecznie wyszło później, że był perfekcyjny pod tym względem, ale jaki był szczegółowy, jak dużą wagę przywiązywał do szczegółów i jego poświęcenie w ogóle dla tego transferu. I to można fajnie zrównoważyć jakby ze słowami Patrice'a Evry, który mówił, że osoby odpowiedzialne w Manchester United nie odbierały telefonów od agentów e, piłkarzy, którzy byli przymierzani i z którymi negocjonowano transfery do Manchesteru United, więc też niebo a ziemia, jeżeli chodzi o zachowanie oczywiście. W każdym razie mm, samemu Omar, Omarowi Berradzie bardzo dużo się zawdzięcza, jeżeli chodzi o te transfery od dwa tysiące szesnastego roku. Laporte chociażby jest wymieniany, wymieniany jest chociażby też Erling Haaland. No i też wiadomo, no można tutaj też przypisać różne inne transfery, które miały miejsce w tym okresie od dwa tysiące szesnastego do chyba dwa tysiące dwudziestego roku, bo wiadomo, że w dwudziestym roku Omar Berrada obejmuje już funkcję jakby tego C E O City Group, ale w samym Manchester City w transferach również jeszcze maczał palce. O tym, jak istotną pełnił rolę w samym City Group, niech świadczy nie tylko fakt, jaką rolę pełnił zaraz przed jakby zrezygnowaniem ze stanowiska C E O City Group, ale niech świadczy również fakt o tym, że był przymierzany do tego, żeby przejąć rolę samego Txikiego właśnie, jeżeli chodzi o dyrektora sportowego w Manchesterze City, więc pokazuje to zaufanie do niego pod względem tego, że osoba, która początkowo bardziej orientowała się w biznesie, później dostała na tyle zaufania, że mogła być również tym dyrektorem sportowym odpowiedzialnym już tak w zasadzie prawie w stu procentach za te kwestie transferowe, jak i też kontraktowe. Tak jak mówię, przypominam i polecam bardzo serdecznie zobaczyć sobie Ten urywek jednego z odcinków um, All or Nothing, gdzie dyskutowane są kwestie kontraktowe chociażby Fernandinho i tam naprawdę profesjonalizm, jakby takie bardzo trzeźwe spojrzenie na, na, na te kwestie finansowo-sportowe ze strony Berrady, no to jest bardzo imponujące. A co jeszcze można powiedzieć, to to, że Berrada po części jest odpowiedzialny za transfer <clears throat> Harry'ego Maguire'a do Manchester United, ponieważ to on gdzieś powiedział, że ostatecznie z tego ruchu zrezygnowali. Wiadomo, Maguire poszedł do Manchester United, ponieważ ta cena za Maguire'a była już zbyt wysoka. Bardzo ceni się u niego to, jak potrafi doszacować cenę do jakości no, w świecie piłkarskim, co w Manchester United dotychczas całkowicie nie funkcjonowało. Tak więc podsumowując to, co powiedziałem już o Berradzie, a także to, co wy widzicie tutaj na dole, jeżeli chodzi o przedstawienie jego C V, Berrada jest, tak, jest taką osobą, która jest fanem piłki nożnej, zna się bardzo dobrze na biznesie i na przestrzeni naprawdę wielu lat ewoluowała w kierunku osoby bardzo, bardzo kompetentnej, która mierzyła się ze stanowiskami różnorakimi, różnego zabarwieniu były to na pewno tutaj prace, ale na przestrzeni tych lat zdobyła wystarczające doświadczenie i uznanie w świecie piłki, żeby pełnić rolę Manchester United i to rolę, którą będą, będzie respektowała zarówno tutaj strona Glazerów, jakby, jak i też Sir Jim Ratcliffe'a, więc to na ten moment najbardziej palące stanowisko w Manchester United, czyli C E O prezesa, już zostało obsadzone. Jestem ciekaw, kogo um, przede wszystkim Sir Jim Ratcliffe będzie mianował w dalszej kolejności, ale wydaje mi się, że akurat ten Dan Ashworth tutaj, który był predestynowany do tego, może być faktycznie gorącym kąskiem, no chyba że faktycznie znowu nas Sir Jim Ratcliffe zaskoczy i sprezentuje nam kogoś innego. O wszelkich innych zasługach, słuchajcie, o C V, o, o w ogóle, jeszcze w ogóle o biografii Berrady można by mówić bardzo długo, ale ten odcinek po, powstawał w takim dość, powiedzmy, że pośpiechu, więc nie ma też na to czasu, a nie chciałbym tak bardzo lakonicznie wam tego przedstawiać, więc zapraszam was do wszelkiego, wszelkich artykułów, które, które traktują o Berradzie. Aha, no i jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, bo bardzo dużo się mówi na temat tego, że Omar Berrada ucieka z tonącego okrętu i że to w ogóle on jest odpowiedzialny za te sto pięćdziesiąt dwa zarzuty, jakie zostały wymierzone w Manchester City. Mój komentarz na ten temat jest krótki. Przede wszystkim te zarzuty dotyczą <clears throat> lat dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące osiemnastego, a jak dobrze widzicie, widzicie też na dole, Omar Berrada dopiero od szesnastego roku pełnił jakąkolwiek funkcję, która pozwalałaby mu na wykonywanie czynności, za które można by usłyszeć takie, a nie inne zarzuty, ale też jak usłyszałem W paru źródłach brytyjskiej prasy Berrada podobno jest krystalicznie czysty pod tym względem. Ponadto wszelkie obawy ze strony Manchester United, kibiców Manchester United, że Omar Berrada zostanie zwinięty, jak tylko te zarzuty zostaną potwierdzone, bo odpowiada za nie. Nie, słuchajcie, on mógłby naprawdę odpowiadać za każdy z tych zarzutów, ale w momencie em, takim, kiedy one zostają udowodnione, potwierdzone prawomocnie, za wszystkie odpowiada tylko i wyłącznie klub. Berrada może całkowicie umyć ręce, on może być w tamtym momencie w Manchester United i cały czas pełnić nową rolę w nowym klubie. Widziałem też komentarze fanów Manchester United, że on będzie robił dokładnie te same przekręty, co w Manchesterze City. Słuchajcie, tak jak nie będę, pozwa- nie będę <clears throat> powtarzał tego, co mówiłem przed chwilą odnośnie tych zarzutów i funkcji, jaką pełnił w danym czasie w Manchesterze City. Śmiem twierdzić, że tak nie będzie. Tutaj nad wszystkim pieczę, nad prawidłowościami, prawidłowościami będzie sprawował nie dość, że Sir Jim Ratcliffe, który no, już rządzi takim biznesem dość uznanym w Wielkiej Brytanii. Nad samym Berradą również będą inni ludzie, jak chociażby właśnie Jean-Claude Blanc wspomniany, więc wierzę, że tutaj akurat od przekrętów całe to środowisko Sir Jim Ratcliffe'a będzie stronić. A jeżeli, jeżeli chodzi o ten argument, że Berrada nie dał się wcześniej kusić, nie pokusił się na oferty innych klubów, a dopiero teraz Manchester United, kiedy jest gorąco w samym Manchesterze United, w samym Manchesterze City. Nie wiem, możliwe, ale mam to, powiem wam szczerze, gdzieś ja się cieszę, że Manchester United zatrudnia takiego fachowca na tak ważnym stanowisku. I to ode mnie dzisiaj wszystko. Dajcie znać, jak się podobało, co sądzicie o tym wydarzeniu, bo to naprawdę grube i ważne wydarzenie z perspektywy kibica Manchester United. Miłej reszty niedzieli. Widzimy się tu na pogadance. Dzięki, cześć.